Witam wszystkich na moim kanale TechManiacHD. Z tej strony Paweł i w tej szóstej już części z cyklu Serwisowanie Multimedia Master pokażę Ci, jak dodać odrobiny personalizacji do Twojego programu. Jak dobrze wiesz z poprzedniej części, każda aktualizacja skórki, czyli powiedzmy, jeżeli utworzysz jakieś skróty w skórce Multimedia Master, zostaną utracone. Natomiast dzisiaj chciałbym Wam pokazać, w jaki sposób należy korzystać z programu tak zwanego Super Favorites, czyli jest to taka, powiedzmy, rozbudowana wersja ulubionych w Kodi. W ten sposób możesz wrzucić tam swoje ulubione kanały telewizyjne, stworzyć playlisty, stworzyć katalogi, dodać odpowiednie wtyczki, każdą odpowiednio nazwać, zmienić im kolory i wiele, wiele innych możliwości. Natomiast to, co jest najważniejsze, te Te dane tej wtyczki nie będą tracone przy aktualizacji. I przecież o to chodzi. Chodzi o to, byś mógł spersonalizować swój Multimedia Master, by mieć własny katalog, który zrobisz dokładnie tak, jak sobie życzysz. Możesz zrobić jego kopię zapasową i nawet przywrócić na innych urządzeniach. W takim razie zapraszam do obejrzenia tego nagrania. Przeszliśmy w takim razie już do ekranu mo- mojego komputera. W tym odcinku porozmawiamy sobie chociaż odrobinkę na temat personalizacji w Multimedia Master. O co chodzi? Słuchajcie, no domyślam się, że część z Was ma jakieś swoje ulubione wtyczki, e, jakieś ulubione miejsca w poszczególnych wtyczkach i chcielibyście mieć do nich szybszy dostęp, niż jest on zbudowany w taki sposób Multimedia Master. Oczywiście te wszystkie tutaj skróty, czy te menu numer dwa możecie sami przebudować. Jest to oczywiście trochę bardziej skomplikowane, by to zrobić. Natomiast no, najgorsza kwestia jest taka, że przy każdej aktualizacji, nawet przy tej, przy zrobieniu tej aktualizacji w edycji specjalnej, sama skórka zawsze powróci do takiego stanu, w jakim jest wraz z aktualizacją. Jest to temat nie do przeskoczenia, więc jeżeli dodacie tu jakieś swoje skróty, one po każdej aktualizacji zostaną utracone. Tak więc ja rozumiem, że część z Was na pewno by chciała dodać co nieco od siebie i w ten sposób tutaj już dzisiaj Wam pokażę. No są dwie opcje. Jedna, najbardziej podstawowa i zarazem najprostsza, to jest po prostu, no, żebyście dodali swoje ulubione do ulubionych. Nic bardziej prostego. Oczywiście ulubione są tu dostępne pod tą gwiazdeczką po lewej stronie na dole. Wystarczy w nie wejść i w ten sposób macie szybki do nich dostęp. Już mogę Wam pokazać, powiedzmy, o co chodzi. Mogę wejść tutaj w radio i muzykę, w Open F M. Niech będzie, jeżeli ktoś lubi jakąś konkretną muzykę, nawet nauka relaks. No dobra, wciskamy relaks prawym. Robię coś takiego jak dodaj, dodaj do ulubionych. Powiedzmy, że to jest jedna z waszych takich bardzo ulubionych mm, programów.
E, Wejdźmy jeszcze w programy, dodajmy coś innego. Chcecie mieć na przykład do takiej aplikacji, chcecie ją mieć ulubioną. Może to być cokolwiek innego, co sobie wymarzycie. Klikamy dodaj do ulubionych. Oczywiście prawy przycisk myszy, dodaj lub usuń z ulubionych. W ten sposób się to dodaje. Jeżeli korzystacie na urządzeniu z Androidem, przytrzymujecie paluszkiem czy z pilotem, przytrzymujecie pilot OK przez około sekundę i wysko- wyskoczy Wam właśnie takie menu. Tutaj możecie się wrócić, klikacie gwiazdeczkę i już macie do nich dostęp. Tak więc w ten sposób Wam polecam jak najbardziej robić personalizację w Multimedia Master. Dzięki temu, no również przy aktualizacji te dane nie zostaną skasowane, więc no, po prostu robicie aktualizację, coś się zmienia, skórka się zmienia, tak jak ja ją przebuduję w kolejnych wersjach, natomiast te ulubione wciąż będzie do nich dostęp. Dlatego uważam, że to jest jedna z takich najbardziej, najbardziej prosta w zasadzie droga, by to dodać. Ja sobie już pousuwam te skróty, byście mogli mieć szybki dostęp do tego, co Was interesuje. Natomiast dzisiaj chciałbym porozmawiać troszkę więcej na temat Super Favorites. Jest to oddzielna wtyczka, jest to wtyczka do ulubionych, natomiast te ulubione są dużo bardziej zaawansowane. Można tam zrobić dużo więcej, można tam utworzyć playlisty, katalogi, można tam powyciągnąć skróty do poszczególnych telewizji. Można tutaj zrobić naprawdę wiele, więc jeżeli wejdziecie w te moje ulubione, zobaczycie, że właśnie jest to skrót do tak zwanych Super Favorites. Tutaj w zasadzie jeszcze nic nie ma, natomiast ja postaram się Wam chociaż ogólnikowo pokazać mniej więcej, jaka jest droga dodawania skrótów, dodawania katalogów, zmiany ich kolorków, takie bardzo podstawowe kwestie, natomiast ta wtyczka jest naprawdę rozbudowana. Można zrobić chociażby listy odtwarzania. Jeżeli dodacie do danego katalogu kanały telewizyjne, w ten sposób można będzie do nich mieć taki inny, szybki dostęp. Natomiast jeżeli jesteście wciąż bardzo początkującymi użytkownikami, ja bym Wam bardzo polecał wciąż korzystać z tych najbardziej podstawowych ulubionych. Tutaj wrzucacie poszczególne rzeczy, które Was interesują, jest do nich fajny dostęp, wszystko jest fajnie. Natomiast jeżeli wymagacie już zdecydowanie więcej, chcielibyście naprawdę posiedzieć w programie i rozbudować to bardzo po swojemu, to wtedy zainteresujcie się na pewno tą wtyczką Super Favorites. W takim razie może utworzymy jeden katalog i kilka tutaj elementów dodamy. W takim razie ja klikam Create New Super Folder. Oczywiście no jest to po angielsku, natomiast ja postaram się Wam tutaj pomóc, by odnaleźć te najbardziej podstawowe opcje. Nazwiemy to telewizja. Niech się nazwie telewizja i może jeszcze drugi katalog tu otworzymy o nazwie, niech będzie nawet Paweł. Ok, mamy w takim razie katalog Paweł. Cofamy, mamy katalog o nazwie telewizja. Tutaj nic więcej nie ma. Natomiast już Wam pokazuję, jak należy dodać. Tutaj weźmiemy sobie za naszą dzisiejszą ofiarę, powiedzmy, jakąś muzykę. Tutaj, jak wiecie, sporo wyciągniętej różnej muzyki. Natomiast no jeszcze jest wiele pozostałych stacji radiowych, czy z OpenFM. Możemy polskie stacje radiowe. Spróbujemy w taki sposób. Weźmiemy programy radiowe. Nie, nawet niech to będzie polskie radio, którego w zasadzie chyba nie wyciągałem tutaj w Multimedia Master i dodajmy jakieś radio. Wystarczy kliknąć prawym przyciskiem myszy i tutaj, no oprócz podstawowego menu kontekstowego doszło nam coś takiego jak Super Favorites. Wystarczy to kliknąć. Dalej pierwszy Add to Super Favorites, czyli w ten sposób dodajemy do tych naszych najbardziej ulubionych. Tutaj klikamy katalog Super Favorites, dalej ulubione i tutaj możemy to wrzucić albo do Paweł, albo do telewizja, albo luzem. Ja w takim razie, no, no albo bym wrzucił to do Paweł, albo luzem. Ok, wrzućmy to luzem, w takim razie nie zaznaczam powiedzmy nic, po prostu klikam OK. W ten sposób będzie dodane ten skrót do kolejnego radia w zakładce Moje ulubione w Super Favorites. Możecie zmienić nazwę, nie ma najmniejszego problemu i klikamy gotowe. Powiedzmy, dodałbym jeszcze jakoś, jeszcze jakieś kolejne radio, niech będzie nawet to. Czyli znowu bardzo prosto, prawy przycisk myszy, ostatnie na dole, Super Favorites, pierwsze u góry, czyli dodajemy i dodajemy to do Super Favorites, do ulubionych. W ten sposób, bez żadnego katalogu, bo jeżeli chcecie na przykład to zapisać w katalogu Paweł, w tym momencie należy do niego wejść i kliknąć OK, natomiast ja chcę tutaj luzem, więc klikam OK. Zmiana nazwy oczywiście jest możliwa, klikamy gotowe, ja nie będę nic zmieniał. Zobaczmy szybko, jak to wygląda. Przejeżdżam na programy, na moje ulubione. Jak to wygląda? Zobaczcie, macie pięknie, bardzo pięknie oddzielone katalogi oraz pięknie oddzielone radio. Ale ja powiem szczerze, że czegoś mi tutaj brakuje. No i jest to oddzielenie, natomiast nie do końca wiadomo, czy to jest katalog, czy to nie jest katalog. Już się zaraz tym zajmie. Możemy zmienić kolory. W takim razie klikam prawym przyciskiem myszy na Paweł. Biorę coś takiego jak Edit Super Folder i tu na samym dole jest coś takiego jak Colorize Name. W ten sposób możecie zmienić kolorek, na jaki Wam się żywnie podoba. Powiedzmy katalogi, dajmy na to, wrzucę kolor limonki. Niech będzie limonka. Kolejny katalog, klikam prawy, Edit Super Folder. Tutaj było Colorize Name. Znowu gdzieś była ta limonka no lub jakiś inny zielony, podobny. Lime, lime, lime. Jest. Ok, no trochę niżej. W takim razie już widzicie, że już to nabiera jakiejś takiej oddzielnej, w jakiś sposób to się bardziej nam wyróżnia, że to są poszczególne katalogi, oczywiście one są wciąż puste, tutaj się znajduje telewizja. Dobra, w takim razie coś jeszcze trzeba wrzucić tutaj do tej telewizji. Spróbujmy w takim razie zrobić skrót do jakiejś telewizji. Nawet, no tutaj oczywiście macie wszystkie takie najważniejsze skróty bardzo ładnie, szybko wyciągnięte, natomiast gdyby Was interesowała inna telewizja, możecie wejść powiedzmy w mister Now, dalej w telewizję i czego tam nie ma, nawet mecz sport. Niech spróbujmy dodać właśnie to. Klikam prawym przyciskiem myszy i znowu ostatnie na dole Super Favorites, pierwsze u góry, zobaczcie, jakie to jest proste. Super Favorites pod, potwierdzam, ulubione potwierdzam i dodaję to do telewizji. Klikam OK. Można zmienić nazwę, nie trzeba, jak kto chce, ja nie zmieniam, klikam OK. I zobaczcie, że w ten sposób, jeżeli się cofnę, Najeżdżam na moje ulubione, wchodzę w telewizję i jest tutaj katalog. Ten katalog oczywiście również możecie tutaj wziąć, kliknąć prawym przyciskiem Edit Super Favorite. W ten sposób również można zmienić chociażby kolor. Nie ma problemu, możemy zmienić kolor. Natomiast no, widzieliście, że tam jest wiele, wiele innych opcji tutaj również dostępnych, więc może spróbujmy w ten sposób. Klikam prawym przyciskiem myszy na telewizję. Co tu mamy? No, Play Super Folder. Można od razu otworzyć w ten sposób wszystkie, powiedzmy, strumienie. Jeżeli dodacie tam mnóstwo programów telewizyjnych, możecie w ten szybki sposób uruchomić je właśnie w ciągu jako playlistę, czy też jako listę odtwarzania. Natomiast dalej wybieram Edit Super Folder. Gdyby się Wam zdarzyło tak, że chcecie już usunąć ten konkretny folder, nie ma problemu, bierzemy Remove Super Folder. Tak samo jeżeli powiedzmy to radio, powiedzmy Wam się znudzi, klikacie prawy przycisk Edit Super Folder, Remove Favorite. Spróbujmy w takim razie. Klikam Remove Favorite, widzicie, że odszedł ten konkretny strumień. Tak więc jak sami widzicie, zakładka czy też wtyczka Super Favorites jest bardzo rozbudowana. Ja bym Was zachęcał, by no trochę bardziej nad nią popracować. Jeżeli chcecie powyciągać jakieś inne skróty, czy telewizyjne, czy do jakichś bajek, czy cokolwiek tylko sobie życzycie, możecie to wszystko tutaj zrobić. Widzicie, że tych opcji jest naprawdę mnóstwo. Co więcej, na pewno by tutaj było warto wiedzieć. W ten sposób zobaczcie, że możecie szybciej znaleźć, powiedzmy, wejść do ustawień konkretnej wtyczki, z której jest pobrany skrót, no ale dalej z Edit Super Folder jeszcze, gdybyśmy tutaj mieli więcej tych skrótów, powiedzmy ja kiedyś w ten sposób dodawałem wszystkie kanały telewizyjne. No to było dawno temu, ale jest to jakaś opcja. Macie jedynkę, dwójkę, mm, trójkę i tak dalej. W ten sposób można move up, move down, czyli dany, dany skrót, czy też dany ulubiony przesunąć do góry na dół. Ja może Wam pokażę. Dodam jeszcze tutaj ze dwa czy trzy jakieś inne radia. Przejdźmy do stacji radiowych. No ok, trójka. Dodaj Super Favorites. Dodaj do Super Favorites. Tak i tak. Zobaczcie, po pewnym czasie to na pewno jakoś tam nam szybciej leci. Dwójkę dodam teraz, po to, by bardziej namieszać w tej playliście, czy też w tej liście ulubionych Super Favorites. Znowu pierwsze z góry. Raz, dwa, tak i teraz jeszcze nadamy nazwę. I tak jak powiedziałem, by jeszcze bardziej namieszać, czwórkę dodam teraz jako ostatnią. Super Favorites, ostatnie z dołu, pierwsze z góry, ostatnie, środkowe i OK. Widzicie, na pewno po czasie to wszystko nabiera takiego pędu, możecie sobie dodawać coraz szybciej, coraz szybciej. Przechodzimy teraz do programów moje ulubione. Zobaczcie, co się dzieje. Jest trójka, dwójka, czwórka. Widzicie, no Będąc czepialskim, powiedzmy, nie podoba mi się to, jak to wygląda. Chciałbym, żeby dwójka była wyżej. Więc co robimy? Klikam prawy przycisk, Edit Super Favorite i wybieram Move Up. I zobaczcie, już jest pięknie, tak jakbyście sobie życzyli. Jeżeli chcecie to na samym dole, żeby było, to najlepiej kliknąć prawy, Edit Super Folder i nie biorę Down, ponieważ Down to by zjechało mi o jedno oczko, później znowu bym klikał prawym o jedno oczko. Wezmę Up, dzięki temu do góry przeskoczy na sam dół, ponieważ tutaj są katalogi i w katalogi to nie przejdzie, więc zobaczcie, klikam Move Up i mam dwójkę, trójkę, czwórkę i kolejne radio Freud. Ok, a co by było, gdybyście chcieli przesunąć radio Freud do katalogu Paweł? Co byście zrobili? Czy byście usuwali to radio, czy jednak jest jakiś sposób? No jest jasne, że jest jakiś sposób, tylko jest to trochę łopatologiczny. Klikamy prawy przycisk myszy, bierzemy Edit Super Favorite i tutaj jest coś takiego jak Move. Move, czyli przenieść. Klikamy Move. Teraz wybieram znowu Super Favorites, ulubiony i wrzucam to do katalogu Paweł. Zobaczcie, co się dzieje. Nie ma tu radia. Radio jest już tutaj. Dalej z takich ciekawszych kwestii możemy, powiedzmy, nawet przesunąć ulubione z tych zwykłych ulubionych w Kodi. Tutaj, jeżeli już dojdziecie do wprawy, a macie dodane te najbardziej podstawowe ulubione tutaj pod tą gwiazdeczką, to również można się no, z nich skorzystać. Powiedzmy, kliknę prawym przyciskiem myszy na, powiedzmy, w rozrywce. OK, może popularne. Jak wejdziemy, to powinny nam się wyświetlić popularne z YouTube'a. Już zaraz chwilkę poczekamy. OK, już się powoli wczytują nam ikonki. Jeżeli, powiedzmy, to jest coś, co chcecie mieć ulubione, klikamy prawym przyciskiem, dodaj do ulubionych, dodacie do zwykłych ulubionych albo od razu do Super Favorites. Ale załóżmy, że jesteś w tym momencie, oglądasz, jesteś początkujący, klikasz dodaj do ulubionych, masz tutaj to w tych najzwyklejszych ulubionych, a po pewnym czasie jednak coś cię kusi i chcesz tutaj skorzystać z Super Favorites. Nie ma problemu. Klikamy moje ulubione. I teraz chcesz przenieść te ze zwykłego, zwykłych ulubionych w Kodi tutaj do tego katalogu. Klikasz prawym przyciskiem myszy, ale na którejś, powiedzmy, z tych skrótów czy z tych katalogów, ja kliknę na skrócie, jest coś takiego jak Explore Kodi Favorites. W ten sposób, powiedzmy, zwiedzamy czy też sprawdzimy zwykłe te podstawowe ulubione, które są w Kodi. Wystarczy to kliknąć. Jak sami widzicie, jest popula- są popularne z YouTube'a, które dodaliśmy. Wystarczy znowu kliknąć prawym przyciskiem myszy na tym. Wybieramy Super Favorites, Edit Super, Edit Kodi Favorite i możemy w ten sposób zrobić dalej Move Favorite, dalej ostatnie, środkowe i wrzucamy to tutaj. Dzięki temu, zobaczcie, teraz jeżeli wejdziecie w te ulubione w Kodi, to oczywiście tutaj tej, tego skrótu nie będzie, natomiast po wejściu w Super Favorites widzicie, że skrót do popularnych z YouTube'a przeniósł się bez najmniejszego problemu. Więc jak sami widzicie, ten cały proces jest no Czasochłonny, powiedziałbym, dosyć bardzo, jeżeli chcecie wszystko ułożyć dokładnie tak, jak chcecie, by to wyglądało u Was już tak na przyszłość. Powiedzmy więcej tych katalogów, więcej filmów, więcej powiedzmy stacji telewizyjnych pododawać, to na pewno wszystko zajmie Wam troszkę czasu. Tym bardziej, jeżeli tutaj będziecie chcieli jeszcze ułożyć to wszystko w takiej segregacji, wyżej, niżej, to jest naprawdę mnóstwo pracy. Ja w tym wideo no, nie będę się tak bardzo rozdrabniał na, na poszczególne elementy. To wideo ma Wam dać tylko ogólny zarys, w jaki sposób wtyczka działa. Na pewno, jeżeli Was temat interesuje tej wtyczki, to posiedzicie więcej i zrozumiecie jeszcze więcej, jak ona działa. Ja w przyszłości postaram się jeszcze zrobić może kolejny film bardziej dokładnie opisujący, natomiast sami widzicie, że wtyczka jest bardzo zaawansowana. Natomiast no, wspominałem Wam, że w edycji specjalnej, jeżeli zrobicie tutaj chociażby tą aktualizację, to dane z tej wtyczki nie będą usuwane. Natomiast w Multimedia Master w edycji podstawowej ta wtyczka będzie również znowu nadpisana, ale obiecałem również, że pokażę Wam, jak zrobić kopię zapasową. Zrobienie kopii zapasowej jest stosunkowo proste. Wystarczy wejść w samą wtyczkę, jak teraz, klikamy prawy przycisk myszy. Tutaj jest coś takiego jak Super Favorite Settings. Jak sami widzicie, tych ustawień jest mnóstwo. Natomiast no, tym się dzisiaj nie będziemy zajmować. Zobaczcie, jest tych elementów naprawdę, naprawdę wiele. To, co nas interesuje, to na samym końcu jest coś takiego jak Advanced, czyli zaawansowane. Tu, no, nie sposób nie zauważyć, zielonym kolorem jest Click to Import oraz Export. Importujemy, czyli przywracamy kopię zapasową. Eksportujemy, czyli robimy kopię zapasową. W takim razie już pokazuję Wam, jak to zrobić. Wystarczy, że klikamy Export. Mamy pytanie, czy na pewno ustawienia również możemy wyeksportować, więc bierzemy tak, nie ma najmniejszego problemu. Ja sobie to zapiszę na dysk D. Pamiętajcie, że jeśli chodzi o system Windows, to na dysku C czasami nie można zapisać takiej kopii zapasowej, czy na dysku D, ponieważ system zabrani. Tak samo jest z Androidem. Musicie to na pewno zrobić na pamięć wewnętrzną, czyli zero w Androidzie do jakiegoś konkretnego katalogu. Ja to, ja to sobie wrzucę do katalogu Movies i tak tutaj w zasadzie nic nie mam. Kliknę OK. Już zostało to wyprowadzone. Plik zajmuje naprawdę mało. To jest tylko kilka tych elementów tutaj związanych z samą wtyczką. Natomiast korzystając jeszcze z okazji, chciałbym Wam pokazać, w jaki sposób przywrócić, ponieważ na każdym, no na różnym systemie może być sama kwestia przywracania wyglądać odrobinę inaczej. Ja w tym momencie dla, w ramach testu usunę powiedzmy kilka elementów, byśmy widzieli, czy faktycznie kopia zapasowa się przywróci nam prawidłowo. Kliknąłem prawym przyciskiem myszy na mój katalog Paweł, wezmę Remove Superfolder, wyrzucę go, jak sami widzicie go nie ma i jeszcze wyrzucę sobie powiedzmy radio dwójki, edit, i wybieram Remove. Ok, wyrzuciliśmy dwa elementy. Teraz, by zrobić, przywrócić kopię zapasową, no tak jak powiedziałem wcześniej, na niektórym systemie pójdzie to bez problemu, natomiast jestem na Windowsie dziesięć i pokażę Wam mały jeden haczyk, co należy będzie jeszcze zrobić. Ok, bierzemy Super Favorite Settings, znowu wchodzimy na, na sam koniec, na Advanced i biorę importujemy, czyli przywracamy z kopii zapasowej. Jak sami widzicie, nie ma tu naszego dysku, a to z tej czystej przyczyny, że dysk twardy waszego komputera, czy powiedzmy waszego urządzenia z Androidem, czy jeżeli używacie OpenELEC, należy po prostu dodać do Kodi, więc no nie ma co tutaj się łamać, że tej kopii nie widzi, ale już zaraz ją zobaczę. Pokażę Wam, jak to zrobić. Klikamy domek, najeżdżamy na system i to jest coś takiego jak menadżer plików, to samo co robiliśmy w zasadzie na samym początku. Jak widzicie, jest drugi klient, folder profilu oraz dodaj źródło. Wystarczy, że dodamy źródło. Klikam na dodaj źródło dwa razy, klikam przeglądaj, dodam mój dysk D. Cały dysk D. Ja wiem, że to jest w katalogu Movies, ale niech Kodi ma od razu dostęp do całego tego katalogu. Klikam ponownie OK. Widzicie, że dodałem tak dla Kodi dysk D. Klikam teraz ponownie domek. Wracamy się do tej kwestii wczytania tych, e, powiedzmy, Super Favorites, więc wybieramy Super Favorites Settings, dokładnie tak, tak jak robiliśmy to samo, z tym, że jedyna różnica polega teraz na tym, że pokazaliśmy w Kodi, że mamy taki dysk, by mógł po prostu z niego pobrać. Klikamy importuj. Teraz widzicie, co się pojawiło. Pojawił się ten nasz wymarzony dysk D, na którym mamy naszą kopię zapasową. Tutaj w zasadzie jedną kopię zapasową wcześniej sobie dodałem, ale zróbmy tę późniejszą Super Favorites, czyli klikam OK. Ogólnie pytanie się sprowadza do tego, czy na pewno chcecie przywrócić do końca w całości tę kopię zapasową. Klikam oczywiście na tak. Mamy informację, że zostało to zrobione prawidłowo. Klikam OK. Zobaczcie, co nam wskoczyło. To możemy kliknąć OK. Powrócił katalog Paweł, powrócił katalog Paweł i powrócił katalog popularne. Czy tam dwójkę w zasadzie usunęliście, usunęliśmy. Więc jak widzicie, w Multimedia Master możecie spersonalizować poszczególne katalogi, foldery, wtyczki. Tutaj możecie wrzucić w zasadzie wtyczki, podwtyczki, cokolwiek tylko Wam się wymarzy wedle Waszego gustu. Możecie pozmieniać kolory, możecie posegregować się. Tutaj można jeszcze doda- dodać inne separatory, czyli takie oddzielne, powiedzmy, puste, tak jakby miejsca pomiędzy poszczególnymi elementami. Na pewno przypuszczam, że zajmie to Wam sporo czasu, dlatego róbcie kopię zapasową, ponieważ nie chcecie powtarzać jeszcze raz tej samej pracy. W takim razie ja Wam ślicznie dziękuję za obejrzenie tego nagrania. Na pewno mam nadzieję, że zobaczymy się w następnym. Pamiętajcie, jeżeli macie jakiekolwiek pytania, piszcie w komentarzach na YouTube je, nie na Facebooku, ponieważ no, na Facebooku mam trochę gorszy dostęp, lepiej mi odpisywać na komentarze na YouTubie, czyli pod YouTube'em możecie się coś zapytać, jeżeli będę mógł, to oczywiście pomogę, lub inni użytkownicy.
Wam pomogą w rozwiązaniu poszczególnych, odpowiedzi na poszczególne pytania, ale również śledźcie mnie na blogu. Na blogu znajdują się jeszcze więcej wyjaśnień na różne tematy. Ja w takim razie dziękuję i do zobaczenia w następnym wideo. Trzymajcie się. Hej!